Recep Tayyip Erdogan jest tureckim liderem od ponad dwudziestu lat i zwycięzcą wielu kampanii wyborczych, zarówno parlamentarnych, jak i prezydenckich, oraz referendum konstytucyjnego, które podporządkowało mu znaczny zakres władzy. Tuż przed wyborami sondaże nie są jednoznaczne. Czy jesteśmy więc świadkami końca jego rządów? Wielu Turków, zwłaszcza blisko pięć milionów młodych ludzi, którzy pójdą do urn po raz pierwszy, chce odejścia tego sześćdziesięciodziewięcioletniego polityka. Choć miało to być pobożne pokolenie wychowane w ideologii rządzącej partii A K P, lecz ubiegający się o reelekcję prezydent nie odda łatwo władzy. Erdoğan znaczy po turecku wojownik. Na niedzielnym wiecu przedwyborczym w Stambule, gdzie kiedyś był cenionym burmistrzem, Erdoğan przekonywał ponad półtora miliona zgromadzonych Turków o licznych sukcesach swoich rządów, bo prezydent równocześnie pozostaje przewodniczącym Partii Sprawiedliwości i Rozwoju. Erdoğan trwale zmienił obraz Turcji i to nie tylko poprzez zmianę oficjalnej nazwy w O N Z z Turkey na Turkiję, co lepiej ma odzwierciedlać kulturę, cywilizację i wartości narodu tureckiego i nie kojarzyć się z indykiem. Popularność daje Erdoğanowi jego wizerunek reprezentanta niższej i średniej klasy, trafiającego do religijnie konserwatywnej części społeczeństwa tureckiego. Sprzyjała mu koniunktura, ale też postawił na wzrost konsumpcji w klasach, które reprezentował, dzięki czemu zwiększył P K B oraz poprawił warunki życia i jakość infrastruktury w kraju. Doprowadziło to jednak do zdestabilizowania finansów i dało początek obecnym problemom. Jego zwolennicy podkreślają, że umocnił także Turcję w wymiarze międzynarodowym. Według sondaży przekonuje tym prawie połowę wyborców.
İttifakını oluşturan.
Oponenci Erdoğana podkreślają jednak jego autorytarne zapędy, między innymi ograniczenie wolności słowa, łamanie praw człowieka i kontrolowanie mediów. Martwią się także wzrostem neoottomańskich ambicji Turcji, które oddalają ją od Zachodu, a przybliżają między innymi do Rosji. Od dojścia do władzy Erdoğan przezwyciężył wiele kryzysów gospodarczych, politycznych i militarnych, w tym nieudaną próbę puczu wojskowego w dwa tysiące szesnastym roku, którą wykorzystał do osłabienia opozycji, przejęcia mediów i centralizacji władzy. W przededniu wyborów nie sprzyja mu jednak inflacja i konsekwencje lutowego trzęsienia ziemi. Erdoğan ma więc dwie szanse i z pewnością z tureckiej polityki nie zniknie, nawet jeśli, jak wskazują sondaże, zwycięstwo nie jest dla niego oczywiste. czternastego maja zapraszamy na turecki wieczór wyborczy zorganizowany przez magazyn Układ Sił oraz Fundację Instytut Badań nad Turcją. Analizy obecnej sytuacji, komentarze ekspertów, pierwsze sondażowe wyniki wyborów. Startujemy w niedzielę o godzinie osiemnastej na naszym kanale YouTube. Bądźcie z nami.